Witam wszystkich. No, w dzisiejszym odcinku nie wiem, czego wrzucę dzisiaj. Jest wtorek, jest 15 sierpnia. Powinienem mieć wolne, ale będę jechał w delegację o 12 do Austrii, się dowiedziałem wczoraj. Znaczy no, po prostu zostałem zapytany, czy jestem zainteresowany. Stwierdziłem, że i tak nie mam za bardzo okazji wyjechać nigdzie i tak dalej, to bym w sumie sobie wyjechał do Austrii na 2 dni. Złożę potem raport z tego. No, na początek co zrobię? Polutuję te urządzenie. Podłączę je do baterii i sprawdzę, jakie ma napięcia na wyjściu, tu gdzie jest out. Bo po prostu z tego, co widziałem na internecie, to po prostu wsadzam, wysadzam. Wolałbym sobie to polutować, żeby na płytkę móc wsadzić stykową w razie czego. Mam 4 takie przetwornice, bo one drogie nie były, tam coś koło 10 zł jedna kosztuje. Nawet nie wiem, jaki to jest model. Chyba to jest tu model przetwornicy, jak dobrze pamiętam, ale nie będę też ściemniał. O. Tylko jest upierdolona od dołu. Może jeszcze ją przeczyszczę, zanim zacznę lutować, albo po lutowaniu przeczyszczę. No nic. To co? O, nie wiem, czy ja zdążę zmontować filmik i tak dalej. Może będzie jutro. A może i nawet we czwartek, a może nawet i w piątek wrzucę. Ale mówię tylko dlatego, żeby moi subskrybenci też wiedzieli. Żeby wiedzieli, co mniej więcej się u mnie dzieje i tak dalej. No, dobra. To biorę się za robotę. Widzicie, jakiej jakości wyciąłem te goldpiny do lutowania. Tragicznej. No ale nic. Trzeba będzie to wsadzić w ten sposób. Dobra. Nałożę to, wsadzę, polutuję i pokażę efekt końcowy. Dobra. Teraz zacznę lutować. To widzicie, jak tu weszło. Mam nadzieję, że nie przypalę tego. Może mógłbym użyć tego, ale jak już można polutować, to sobie też poćwiczę lutowanie przy okazji, bo dawno nie lutowałem. W poprzedniej pracy dużo lutowałem, w tej to tylko trochę. Ale ponoć będę zaczynał z maszyną taką do lutowania. Ale to tam jest, powiedzmy to nie za bardzo do opowiadania na nagraniu.
Teraz trochę mówię ciszej i tak dalej, ale też nie chcę za bardzo głośno mówić. Zwłaszcza, że babcia chodzi. No dobra, czekajcie chwilkę. Tu jeszcze nagram o moją lutownicę. Tu jest ten tego. Póki co jeszcze trochę coś tam może popowiadam. Użyję tego do konwertera. Tu widzicie? Tu jest jeszcze już ta płytka z sterownikiem. Sterowniki tak będą dwa. I chyba trzeba będzie zrobić tak, żeby były dwie przetwornice. Nie wiem, czy to się wszystko pomieści na tym robocie. Będę musiał to jakoś <laughs> rozwiązać, ten problem. Dobra, sprawdzę, czy się... O, nie wziąłem tego. O, już widzicie? Już można zacząć. Dobra, tu będę zaczynał. No i tu jest właśnie po lutowaniu teraz. Dałem cynę, mam nadzieję, że nie przypaliłem tego plastiku. No nie śmierdzi za bardzo. No lekko tam się pewnie podgrzał. No to nie jest jakiś tam mega problem. No co? Jak wygląda grot mojej cyny po lutowaniu. Grot mojej lutownicy. O, pokażę, czekajcie. Nie umiem ostrości złapać na niej. O, widzicie? Tak. No. I co? Podepnę baterię i sprawdzę, czy ma napięcia takie, jak chcę. No, póki co podpiąłem. Tu wziąłem miernik. Ale nic się nie dzieje. Nie wiem czemu. No, teraz podłączyłem do tej. W ten sposób, widzicie, tu dioda się świeci. Sprawdzę, jakie jest wyjściowe napięcie. No, wyjściowe napięcie jest dokładnie takie samo jak wejściowe, czyli na bateriach. O, postaram się Wam to pokazać.
Oj, będzie ciężko to pokazać. No, w ten sposób. Kurde. O, widzicie? Tak złapałem. Tu może też się uda. Widzicie, to jest na mierniku. Widzicie, to jest takie samo. No, ale może pokręcę potencjometrem. Dobra, chyba to będzie tak. Dzisiaj to będzie na tyle. Znaczy jeszcze może coś poszukam na necie na szybko i może mi się uda. Nie umiem, mimo kręcenia tymi potencjometrami, tak mi się zdawało, że wziąłem na internecie, to to nie daje efektu. Zawsze jest to samo napięcie. Nie wiem czemu. Nie dałem za dużego napięcia, bo to jest 8 V, a to ma 36 V na input. No dobra. To może, no to jeszcze może coś tam powiem. Poszukam w necie i będzie chyba końcówka. No dobra. Jednak trzeba było po prostu kręcić przez dłuższą ilość czasu. No i teraz jest na wejściu inna, w ogóle zupełnie inne napięcie. Ciekawe, czy ja dam radę to jedną ręką. O kurde. No nie ma opcji, żeby jedną ręką to zrobić. O, czekajcie chwilkę, na chwilę was dam tak. Nie będę nawet rozłączał tego. O, widzicie? Co jest? O, widzicie? No teraz coś się popsuło. Dobra, czyli jako tako działa. Podepnę silnik i będę kończył. Albo nawet nie wiem, czy dzisiaj będę... Dobra, nie, nawet to będzie ostatnie, co będę dzisiaj robił. Albo dobra, jeszcze dam ten silnik. Dobra, to poczekajcie na silnik. Widzicie, tu podpiąłem silnik. Sprawdzę, jakie jest na nim napięcie. Czekajcie chwilę, znowu was za przeproszeniem dam. Znaczy no, za przeproszeniem znowu was ukryję. No, 6 V. Trochę chyba wolniej się obraca niż na tamtym nagraniu, ale to będzie bezpieczniejsze, tak mi się wydaje, w razie czego. Że to nie spieprzy tego.
No. Napięcia. Sprawdzę, dobra. Ciul, ryzykuję teraz. Trochę was ukryję, bo nie mam niestety trzeciej ręki. Ale rzeczywiście on zwalnia, jeżeli dam mu niższe napięcie. Dam mu teraz 3, to jest jego. Patrzcie jak zwolnił do 3. Widzicie? Można sterować jego prędkością. Dobra. Moje założenia zostały zrealizowane. Odłączę silnik teraz. No, moje założenia zostały zrealizowane. Nie wiem, czy ja jeszcze się wyrobię dzisiaj, ale powinien dać radę przed 11, bo tak 11:12 muszę jechać do miasta. No i co? I będzie nowy filmik z dalszej budowy robota. Ta przetwornica jest po prostu po to, żeby mnie podał za wysokiego napięcia. Gadali mi na forum, że to jest wysokie, ma wysoką odporność te silniczki. Ale ja bym wolał zrobić to normalnie. No. I powinienem dać dwie, bo jedna będzie szła na silniki, przetwornica. To tam coś powinno być około 1 ampera, a przetwornica może wytrzymać 3, a jedna na Arduino, bo to musi po prostu obniżyć napięcie. Chyba żebym jeszcze się pobawić z tym jakoś z Arduino. No. Ale nie, musi jedna iść na Arduino, na napięcie, chyba żeby podłączyć stabilizator do Arduino, bo on też dużego prądu nie będzie pobierał. Chociaż to będę w przyszłych. No, w przyszłym odcinku będzie prawdopodobnie już zapowiem, że będzie prawdopodobnie podłączanie przetwornicy do całego tego układu sterującego, co był w poprzednim odcinku z silnikami, z silnikiem. Dobra, w takim razie do zobaczenia. No, prawdopodobnie w piątek. W czwartek prawdopodobnie będę, mój ojciec ma urodziny, więc może mnie nie być. No, trzymajcie się, cześć.